Witam serdecznie. Chciałbym zaprezentować przerywacz cykliczny, szeregowy, czterokanałowy z czterema nastawami czasów dla każdego z osobna przekaźnika. Dodatkowo mamy możliwość przełączenia większej częstotliwości i mniejszej dotyczącej przełączania wszystkich kanałów. Po włączeniu zasilania uruchamia się kanał pierwszy i następnie przeskakuje na drugi, trzeci, czwarty, pierwszy, drugi, trzeci. <clears throat> Tak samo mamy tu cztery potencjometry. Czas krótszy jest to kręcenie w lewą stronę, w przeciwną stronę wskazówek zegara. Czas dłuższy kręcimy zgodnie ze wskazówkami zegara. Potencjometry mają po 28 obrotów własnej osi. <clears throat> Może przełączę DIP. O, i tu już mamy większą częstotliwość, ale możemy perfekcyjniej ustawić krótkie czasy. Układ może się nadawać do wielu zastosowań, sterowania jakimiś zaworami czy przełączaniem kamer, bo też się z tym spotkałem. <clears throat> Zasilanie płytki jest plus minus 12 V DC. Styki zwierno-rozwierne przekaźników. Każdy przekaźnik ma swój styk zwierno-rozwierny, środkowy jest to COM. Regulowane czasy <clears throat> tu są w zakresie od 0,01 do, już zaraz powiem, do około 3 minut każdy kanał. Oczywiście układ mogę dostosować w jakikolwiek inny sposób. Te czasy mogą być różne, jednakże jest to dość szeroki zakres regulacji dla każdego kanału. Po wyłączeniu i ponownym uruchomieniu dane są wczytywane i startuje nam od kanału pierwszego, drugi, trzeci, czwarty, pierwszy, drugi i tak w cyklu ciągłym, zamkniętym. Układ oczywiście do nabycia. Dane kontaktowe w opisie pod filmem. Pozdrawiam serdecznie, Grzesiek.